We wtorek, piętnastego lutego, od początku sesji indeks rosyjski mocno rośnie. Zgodnie z tym, co mówiłem w niedzielę o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt, wyrysowała się okazja z dotarciem do poziomu tysiąc trzysta siedemdziesiąt trzy, chociaż troszeczkę niżej były lepsze poziomy. Polski złoty odzyskuje wigor względem dolara. Względem franka odrobił już połowę wcześniejszej straty. Amerykański indeks S and P pięćset odbił bardzo ładnie od poziomu cztery tysiące trzysta pięćdziesiąt jeden. Na polskiej giełdzie również widzimy odreagowanie. WIG Games, WIG Paliwa, WIG Energia rosną najbardziej spośród wszystkich indeksów. Mobruk fantastycznie odbił po raz kolejny od linii trendu. Mennica skarbowa po bardzo dobrych wynikach dotarła do poziomu stu trzydziestu pięciu złotych, natomiast dalej ma przestrzeń do dalszych wzrostów. Co dalej z P K N Orlenem? Czy zrealizuje się głowa z ramionami, czy jednak rynek wróci do trendu wzrostowego? Co dalej z K G H M-em, który bardzo ładnie reagu-, zareagował po wybiciu z linii trendu, przetestował ją od góry i teraz mamy wzrosty. Już jutro, godzina dwudziesta, szesnastego lutego, dziesięć spółek z sygnałami na liniach trendu.